Maciej Wiśniewski, witam Państwa, program Sport w Lubinie. I zaczynamy od siatkówki. Cuprum Lubin zwyciężył z AZS Częstochowa 3-1. MVP spotkania został Marcel Gromadowski. A dzisiaj rozegrano Mistrzostwa Polski w biegach przełajowych. Wśród kobiet najlepsza okazała się Anna Pawłowska z Głogowa, z Lubina zaś i z Głogowa też Urszula Olejniczak, z Lubina zaś Patrycja Rozmus i biegająca kasta Miedziowego Miasta. Gratulacje wśród panów. Tobiasz Belgan, drugi był Arkadiusz Siedlach, a trzeci Daniel Pilchowski, wszystko z Lubina. Gratulacje. Do lat 20 Urszula Olejniczak z Głogowa okazała się najlepsza, a z Lubina Aleksandra Naróg. Kobiety do lat 30 tutaj najlepsza jest Anna Pawłowska z Głogowa, za nią Patrycja Rozmus, drugie miejsce, biegająca kasta Miedziowego Miasta. Mężczyźni do lat 16. Wit Grosicki, Feniks Legnica. 13 minut, 13:01 to jego czas. 13 minut. No i mężczyźni do lat 20 Tobiasz Belgan z Lubina okazał się najlepszy wśród panów do lat 20. Również gratulujemy, a my zapraszamy na kolejne imprezy, między innymi siatkarskie, piłkarek ręcznych, biegowe w Lubinie, na bieg barbórkowy, który już w kwietniu się odbędzie. Teraz będzie przerwa zimowa, ale mam nadzieję, że dużo emocji też Państwo znajdą dla siebie.
Jeżeli chodzi o siatkówkę, to BBTS Bielsko-Biała zagra z Cuprum Lubin już 22 lipca, potem 26 lipca z MKS Banimex Będzin i 29 listopada Cuprum Lubin Jastrzębski Węgiel, a więc mecz z jedną z najlepszych drużyn w kraju. A my zobaczmy krótki filmik i posłuchajmy piosenki.
Uderzył deszcz, wybuchła noc, przy drodze pusty dwór. W katedrach drzew, w przyłbicach gór, wagnerowski ton. Za witraża dziwnym szkłem pustych komnat chłód, w szary był rozbity czas, martwy, pusty dwór. Dorzucam krew, bo ogień zgasł, ciągle burza trwa. Nagle feria barw i mnóstwo świec, ktoś na skrzypcach gra. Gotyckie odrzwia chylą się i skrzypiąc suną w bok. I biała pani płynie z nich w brylantowej mgle.
Zawirował z nami dwór, rudych włosów płomień. Nad górami lecę, lecę z nią, róże trzyma w dłoni.
Przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, a po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, a po nocy przychodzi dzień,
Znowu szary, pusty dom, gdzie schroniłem się. I najmilsza z wszystkich, z wszystkich mi na witraża szkle. Znowu w drogę, w drogę trzeba iść, w życie się zanurzyć, chociaż w ręce jeszcze tkwi lekko zwiędła róża, lecz po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, lecz po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien.
nagle ptaki budzą mnie,
A ja przypomnę, że już jutro wybory samorządowe, 4 karty do głosowania i wybieramy władze lokalne, wójtów, burmistrzów, prezydentów, Radę Miasta, Radę Powiatu i do Sejmiku Województwa, a więc zapraszam, pójdź bracie, pójdź siostro. Ja już dziękuję za uwagę. Maciej Wiśniewski, do widzenia, do usłyszenia.